Robisz wszystko źle i nawet tego nie zauważasz. Podczas gdy ty dajesz uwagę, czas i energię za darmo, inny mężczyzna jest pamiętany na zawsze, ponieważ robi dokładnie coś przeciwnego. Kobiety nigdy nie zapominają mężczyzn, którzy robią to naturalnie, a ty zaraz odkryjesz, jaką cenę płacisz za to, że tego nie wiesz. Słuchaj uważnie, bo to zaboli. Wierzysz, że im bardziej jesteś dostępny, uprzejmy i skłonny do zadowalania, tym większe masz szanse, by ona cię zapamiętała. Nauczono cię, że bycie dobrym, obecnym, pomocnym facetem to właściwa droga. Kłamstwo. Czyste kłamstwo, które okrada cię z tożsamości i zamienia w kolejnego zapomnianego w tłumie niewidzialnych mężczyzn. Prawda, której nikt ci nie powiedział, jest taka. Aby być niezapomnianym, musisz być mężczyzną, który ceni siebie ponad wszystko, który ma swoje granice i który nie boi się być autentyczny, nawet jeśli oznacza to, że nie wszystkim się spodoba. To twoja wyjątkowość i integralność zostawiają ślad, nie twoja uległość. Pozwól, że wyryję to w twoim umyśle. Kobiety nigdy nie zapominają mężczyzn, którzy w autentyczny i konsekwentny sposób demonstrują wysoką wartość osobistą poprzez jasne granice, silny cel życiowy i odwagę bycia sobą, tworząc unikalne i wymagające doświadczenie emocjonalne. To, co robisz naturalnie, kiedy nie próbujesz nikogo zaimponować, kiedy jesteś tak zajęty rzeźbieniem własnej rzeczywistości, że nawet nie zauważasz, czy ona zwraca uwagę, to jest dokładnie to, co zapisuje twoje istnienie w jej pamięci. Nie jesteś biernym obserwatorem dynamiki, czekającym na aprobatę. Jesteś rzeźbiarzem rzeczywistości, aktywnie kształtującym percepcję swojej wartości poprzez swoje działania, granice i autentyczność. Teraz zwróć uwagę, bo wymienię siedem wzorców, które oddzielają mężczyzn pamiętnych od mężczyzn zapomnianych. Zapamiętaj te nazwy, używaj tych koncepcji, opanuj te narzędzia. Po pierwsze, skalibrowany niedobór emocjonalny. Nie bycie zawsze dostępnym dla walidacji czy uwagi. Kiedy zwlekasz z odpowiedzią na wiadomości lub nie reagujesz natychmiast na prośby o uwagę, komunikujesz coś potężnego. Twoje życie ma własną wartość i nie kręci się wokół niej. Felipe nauczył się tego w najgorszy możliwy sposób. Odpowiadał w sekundach. Zawsze dostępny. Zawsze obecny. Rezultat. Zaczęła traktować go jak mebel. Coś, co i tak zawsze będzie na miejscu. Kiedy jesteś zawsze tam, nie ma cię nigdzie. Po drugie, ramy niepodważalności. Komunikowanie swoich oczekiwań i granic jako faktów o tym, kim jesteś, a nie jako próśb. Nie mówisz, proszę nie spóźniaj się.
Mówisz, nie spotykam się z kimś, kto spóźnia się bez uprzedzenia. Czujesz różnicę? Jedno to błaganie, drugie to granica. Jedno zaprasza do braku szacunku. Drugie nakazuje szacunek. Nie prosisz o pozwolenie na posiadanie standardów. Ogłaszasz, kim jesteś, a ona decyduje, czy chce wejść do tego świata, czy nie. Po trzecie, kalibracja wyzwania. Stworzenie wrażenia, że nie jest łatwo go zdobyć ani zaimponować. Nie przesadzać z komplementami na pierwszej randce, ani mieć jasnych standardów przyjmowania zaproszeń. To nie jest arogancja, to filtr. Kiedy nie dajesz się łatwo zaimponować drobnostkami, ona zauważa, że widziałeś już świat, przeżyłeś wiele, masz wysokie standardy. Mariano robił coś przeciwnego. Przesadzał z komplementami, był zachwycony każdym szczegółem. Rezultat? Widziała go jako kogoś, kto nigdy wcześniej nie widział ładnej kobiety. Kogoś bez opcji. Kogoś zdesperowanego. Po czwarte, strategiczne wycofanie inwestycji. Zmniejszenie wysiłku i uwagi, gdy wzajemność nie jest równoważna. Przestać inicjować rozmowy, jeśli ona nigdy tego nie robi. To jest emocjonalne samozachowanie. Nie jesteś studnią bez dna jednostronnego wysiłku. Jeśli ciągniesz całą rozmowę, dźwigasz całą interakcję, podtrzymujesz całe zainteresowanie, nie budujesz połączenia. Prowadzisz monolog dla niezainteresowanej publiczności. Zatrzymaj się, obserwuj. Jeśli ona nie idzie za tobą, masz swoją odpowiedź. Po piąte, autentyczna nagroda przerywana. Przeplatanie momentów głębokiej więzi z koncentracją na sobie, utrzymując zainteresowanie. Jednego dnia super uważny, drugiego bardziej skupiony na własnych projektach i mniej responsywny. To nie są gierki, to prawdziwe życie mężczyzny z celem. Masz dni, kiedy jesteś dostępny i obecny. Masz dni, kiedy budujesz swoje imperium, a ona musi poczekać. Ten naturalny rytm tworzy napięcie, a napięcie tworzy pamięć. Po szóste, lustro wzajemności. Odzwierciedlanie poziomu jej zaangażowania, aby uniknąć nierównowagi. Jeśli ona inwestuje mało czasu i energii, ty robisz to samo. To utrzymuje cię w pozycji emocjonalnej równowagi i zmusza ją do podjęcia decyzji, ile dla niej znaczysz. Lukas całkowicie to zignorował. Inwestował sto, podczas gdy otrzymywał dziesięć. Czuł się wyczerpany, wykorzystany, urażony. Kiedy w końcu przestał, ona nawet nie zauważyła, ponieważ nigdy nie miał dla niej prawdziwej wartości, tylko był wygodny. Po siódme, odwaga bycia autentycznym. Wyrażanie niepopularnych opinii, prawdziwych słabości i niezwykłych pasji, bez obawy przed odrzuceniem.
Dzielenie się hobby uważanym za dziwne lub niekonwencjonalnym światopoglądem. Oto magia. Kiedy ukrywasz, kim jesteś, aby zostać zaakceptowanym, zostajesz zapomniany. Kiedy pokazujesz, kim jesteś, bez przepraszania, tworzysz pamięć emocjonalną. Może jej się spodobać, może jej się nie spodobać, ale ona zapamięta. Pozwól, że opowiem ci trzy historie mężczyzn, którzy zapłacili cenę za to, że tego nie wiedzieli. Felipe, trzydziestoletni architekt, zawsze starał się zadowolić swoje dziewczyny, biorąc na siebie odpowiedzialności, które nie były jego i stawiając ich pragnienia ponad wszystko. Odwoływał swoje plany, rozwiązywał problemy, które nie były jego. Dostosowywał się do tego, czego chciały. Koszt. Czuł się wyczerpany i niedoceniony. Jego dziewczyny widziały go jako dobrego chłopca, bezpiecznego faceta. Plan B. Wszystkie w końcu traciły zainteresowanie i zrywały, aby być z mężczyznami, którzy, o ironio, traktowali je z mniejszą uwagą, ale z większą autentycznością. Felipe nie rozumiał. Myślał, że robi wszystko dobrze. Błąd. Robił wszystko, co robi mężczyzna bez własnej wartości. Lucas, dwudziestosiedmioletni programista, miał trudności z odmawianiem zaproszeniom w ostatniej chwili lub przysługom, nawet gdy to kolidowało z jego planami. W piątek wieczorem miał zaplanowaną aktywność. Ona wysyłała wiadomość, że chce się z nim zobaczyć. On rzucał wszystko. W niedzielę rano potrzebowała pomocy przy przeprowadzce. On szedł. Rezultat. Był postrzegany jako zbyt dostępny. Jego przyjaciółki szukały go bardziej z wygody niż z prawdziwego romantycznego zainteresowania. Był facetem, który naprawia komputery, podwozi, pomaga w projektach. Nigdy facetem, którego chciały pocałować. Lucas przez lata żył jako użyteczny przyjaciel, wygodny wybawca, wieczny pomocnik, nigdy protagonista. Mariano, trzydziestoczteroletni prawnik, na swoich randkach próbował zaimponować drogimi kolacjami i rozmowami o swoich dobrach. Uważał, że demonstracja sukcesu finansowego będzie skrótem. Zabierał do luksusowych restauracji, opowiadał o swoim samochodzie, mieszkaniu, podróżach. Koszt? Przyciągał kobiety zainteresowane jego statusem lub pieniędzmi, ale nigdy jego osobą. Związki były powierzchowne i puste. Kiedy próbował nawiązać prawdziwą więź, one znikały. Kiedy przestawał płacić, one znikały. Mariano zbudował całe życie na relacjach transakcyjnych, ponieważ używał tego, co miał, zamiast pokazywać, kim jest. Teraz pokażę ci pięć błędów, które sabotują cię w tej chwili. Błąd numer jeden. Nadmierna walidacja. Zbyt wiele komplementów, ciągłe szukanie aprobaty. Konsekwencja. Ona widzi cię jako potrzebującego i traci szacunek. Kiedy potrzebujesz jej aprobaty, aby czuć się dobrze, oddajesz kontrolę nad swoją samooceną innej osobie. Stajesz się emocjonalnym zakładnikiem.
Ona to czuje. I im bardziej szukasz walidacji, tym mniej jej otrzymujesz. To błędne koło, które kończy się żebraniem o okruchy uwagi. Błąd numer dwa. Stała dostępność. Bycie zawsze do jej dyspozycji. Porzucanie własnych planów. Konsekwencja. Traci wartość niedoboru. Staje się przewidywalny i traci tajemniczość. Stajesz się częścią krajobrazu. Emocjonalnym meblem. Ona wie, że i tak tam będziesz, więc dlaczego miałaby traktować twoją obecność jako coś wartościowego? Rzeczy obfite mają małą wartość. Stałeś się zbyt obfity. Błąd numer trzy. Strach przed konfliktem lub niezgodą. Unikanie wszelkich tarć lub narzucania granic. Konsekwencja. Ona testuje cię bardziej. Jesteś postrzegany jako słaby i bez kręgosłupa. Kobiety testują mężczyzn. To fakt. Testują, aby zobaczyć, czy jesteś tym, za kogo się podajesz. Jeśli we wszystkim ustępujesz, jeśli unikasz konfliktu za wszelką cenę, jeśli nigdy nie mówisz nie, to oblałeś wszystkie testy. A jej odpowiedzią jest utrata atrakcyjności. Nie dlatego, że jest zła, dlatego, że zasygnalizowałeś, że nie masz wewnętrznej struktury. Błąd numer cztery. Nadmierne zaangażowanie. Robienie dla niej zbyt wiele, przysługi, drogie prezenty, bez jasnej wzajemności. Konsekwencja. Wyczerpuje się emocjonalnie. Ona widzi go jako źródło zasobów lub płacącego przyjaciela. Nie możesz kupić atrakcyjności. Nie możesz przekupić pożądania. Kiedy dajesz zbyt wiele, nie otrzymując proporcjonalnie, tworzysz nierównowagę sił, która stawia cię w gorszej pozycji. Zaczyna oczekiwać, a nie doceniać. Zaczyna wymagać, a nie podziwiać. Błąd numer pięć. Reaktywność emocjonalna. Impulsywne reagowanie na testy lub prowokacje, tracąc kontrolę. Konsekwencja. Traci kontrolę nad sytuacją. Sygnalizuje niedojrzałość i niestabilność. Kiedy ona cię testuje, a ty wybuchasz, pokazujesz, że nie masz kontroli emocjonalnej. Kiedy ona prowokuje, a ty reagujesz defensywnie, pokazujesz, że łatwo cię wytrącić z równowagi. Pamiętni mężczyźni nie są reaktywni, odpowiadają spokojnie, jasno, a czasem strategiczną ciszą. Reaktywność to słabość przebrana za emocje. Teraz nadszedł czas, abyś wyrzeźbił swoją własną rzeczywistość. Oto protokół. Krok pierwszy. Zdefiniuj swoje jasne granice. Zidentyfikuj, czego nie tolerujesz w interakcji i zakomunikuj to spokojnie i stanowczo. Usiądź teraz i napisz trzy rzeczy, których już nie akceptujesz. Nienegocjowalne. Nie chodzi o to, by być nieugiętym. Chodzi o to, by mieć kręgosłup. Mężczyzna bez granic to mężczyzna bez formy, a nie możesz rzeźbić czegoś, co nie ma formy. Krok drugi. Priorytetyzuj swój cel.
Inwestuj czas i energię w swoje osobiste cele i pasje, a nie tylko w poszukiwanie kobiecej walidacji. Twoja misja życiowa, twój projekt, twój rozwój nie mogą zostać wstrzymane, bo pojawiła się kobieta. Kiedy masz cel większy niż jakikolwiek związek, stajesz się mężczyzną z własną grawitacją. Ona krąży wokół ciebie, a nie odwrotnie. Krok trzeci. Testuj wzajemność. Obserwuj i reaguj na poziom jej zaangażowania, ceniąc jej działania, a nie tylko słowa. Słowa są tanie. Działania ujawniają intencje. Jeśli mówi, że jest zainteresowana, ale nigdy nie inicjuje kontaktu, masz swoją odpowiedź. Jeśli mówi, że cię ceni, ale nigdy nie znajduje czasu, masz swoją odpowiedź. Przestań słuchać, co mówi. Zacznij czytać, co robi. Krok czwarty. Twórz unikalne doświadczenia. Planuj randki lub interakcje, które odbiegają od normy i ujawniają twoją osobowość oraz prawdziwe zainteresowania. Nie serwuj generycznej kolacji, po której następuje generyczne kino. Zabierz ją, aby robić coś, co lubisz, co pokazuje, kim jesteś, co tworzy wspomnienia. Pamięć emocjonalna jest silniejsza niż pamięć faktograficzna. Ona zapomni o drogiej restauracji. Nigdy nie zapomni nocy, kiedy zabrałeś ją do obserwowania gwiazd i rozmawiałeś o fizyce kwantowej, ani popołudnia, kiedy poszliście na szlak i rozmawiałeś o filozofii stoickiej. Krok piąty. Opanuj dystans. Zrozum, że nie każda kobieta będzie z tobą kompatybilna, a odrzucenie jest naturalnym filtrem, a nie osobistą porażką. Kiedy jesteś zdesperowany, by zostać wybranym, akceptujesz każdą. Kiedy rozumiesz, że odrzucenie jest ochroną, filtrujesz z mądrością. Niektóre kobiety cię nie docenią. Idealnie. Usunęły się z twojej drogi. Podziękuj i idź dalej. Szukasz jakości, nie ilości. Teraz spójrz w lustro i zdecyduj, kim chcesz być. Chcesz nadal być facetem, o którym ona zapomni za trzy miesiące? Facetem, który był miły, ale nie miał w sobie nic specjalnego? Facetem, który zawsze był na miejscu, dopóki ona nie znalazła kogoś bardziej interesującego? Czy chcesz być mężczyzną, którego ona pamięta dziesięć lat później i zastanawia się, co by się stało, gdyby doceniła go, kiedy miała szansę? Koszt braku działania jest prosty. Obudzisz się jutro, powtarzając ten sam wzorzec, który doprowadził cię tutaj. Nadmierna walidacja, dostępność bez granic, strach przed niezadowoleniem. I zobaczysz po raz kolejny, jak inna kobieta traci zainteresowanie, podczas gdy ty zastanawiasz się, co zrobiłeś źle. Robisz wszystko źle, próbując robić wszystko dobrze.
Czas nie czeka. Każdy dzień, w którym odkładasz tę zmianę, to dzień, w którym wzmacniasz stary wzorzec. Podstawowa neurobiologia, powtarzane zachowania tworzą ścieżki neuronalne. Trenujesz swój mózg, aby był zapomniany. Im bardziej zachowujesz się jak mężczyzna o niskiej wartości, tym bardziej automatyczne staje się to zachowanie. Im mniej się cenisz, tym bardziej stajesz się niewidzialny. Wybór jest binarny. Albo decydujesz teraz, że twoja tożsamość, twoje granice i twój cel są nienegocjowalne, albo nadal jesteś negocjowalny i jednorazowy. Podziel się w komentarzach. Kiedy ostatnio czułeś się wystarczająco odważny, aby ustalić granice lub wycofać się z interakcji? Jaki był rezultat i czego się nauczyłeś? A jeśli nigdy tego nie zrobiłeś, przyznaj się. Rozpoznanie problemu to pierwszy krok. Nie wstydź się, że zaczynasz. Wstydź się, że nigdy nie zaczniesz. Pamiętni mężczyźni nie urodzili się tacy. Wybrali rzeźbienie swojej rzeczywistości, zamiast być rzeźbionymi przez cudze oczekiwania. Wybrali bycie autentycznymi, zamiast zadowalać innych. Wybrali posiadanie własnej wartości, zamiast szukać zewnętrznej walidacji. I z każdym wyborem, z każdą ustaloną granicą, z każdym momentem odwagi, by być tym, kim naprawdę są, stali się niemożliwi do zapomnienia. Teraz twoja kolej.